Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak wykorzystać to, że w naszej aplikacji mogą robić rzeczy jacyś ludzie, którzy są niezarejestrowani, a za chwilę, jak się zarejestrujemy, możemy wykorzystać te akcje, które oni zrobili. Jak coś takiego zrobić? Już Ci pokazuję. To się nazywa troszeczkę Ghost Users, czyli tacy duchy, takie duchy, które działają w naszej aplikacji, bo nie wiemy, kto to jest, ale za chwilę dowiadujemy się, kiedy rejestrują się w naszym portalu. Co musimy mieć zrobione? Ustawione cookie. I Bubble przechowuje takie cookie podobno przez 72 godziny, więc możemy to wykorzystać. Przetestowałem to i działa też, kiedy wyłączamy przeglądarkę, włączamy ją za chwilę i wtedy dopiero rejestrujemy naszego użytkownika. Co musimy mieć zrobione? Tutaj w ustawieniach w General mamy mieć niezaznaczone taka opcja jak Do not set cookies on new visitors by default. Mamy to mieć niezaznaczone, dzięki temu będziemy mieli ustawiane cookiesy, czyli ciasteczka dla nowych odwiedzających. Co musimy zrobić? Jak to przetestować? Jak może wyglądać nasza aplikacja? Ustawiamy layout naszej strony na column, układamy sobie tutaj na początku jakiegoś inputa, w którego wrzucimy mail, ustawimy, żeby był troszeczkę niższy, może 50, OK. To będzie służyło nam do rejestracji naszego użytkownika. Tutorial będzie szybki i prosty oraz krótki. Ctrl D duplikuję, będziemy jeszcze chcieli hasło od naszego użytkownika, więc weźmiemy tutaj od niego password, password, a tutaj adres e-mail. Mail jest. I na samym dole oczywiście przycisk register, więc mamy przycisk register. Zgrupuję sobie to w grupę typu column, typu column, group typu column. Ja zaznaczyłem z shiftem po prostu te wszystkie nasze elementy. Tę grupę sobie zrobimy fit width to content, ustawimy na środku, dodamy sobie jeszcze jakąś ramkę do tego, OK. I może jakieś przestrzenie między naszymi elementami na całej naszej stronie, na przykład 20. Dobrze, mamy to wszystko. Ustawmy na środku przycisk i jak klikniemy Add Workflow, zarejestrujemy naszego użytkownika, czyli zrobimy sign the user up. I co my tu zrobimy? Damy w maila input mail, w hasło damy oczywiście hasło, więc input password value. OK, potem wszystkim zrobimy reset relevant inputs i będziemy mieli zarejestrowanego użytkownika. Niżej wyświetlimy sobie na przykład ostatnie zamówienie. Ile tam mieliśmy produktów. O, coś takiego. Policzymy sobie produkty. Więc musimy dodać do naszej bazy danych produkty. Każdy produkt będzie miał oczywiście nazwę, więc od razu dodajemy nazwę, name typu text. OK, jest. I jeszcze potrzebujemy zamówienia order. Będziemy składali zamówienia w naszej aplikacji. Każde zamówienie składa się z listy produktów. Lista produktów to jest produkt, lista, zaznaczam check, a wiemy, kto go zamówi, bo mamy od razu zrobione przez Bubble pole creator user. OK, pójdźmy do naszej bazy danych i ręcznie dodajmy sobie jakieś testowe produkty, więc dodamy sobie tutaj jakiś może A, OK, i drugi dodamy typu B, żebyśmy się nie pomylili, jak będziemy robili zaraz testy. Jest, dodaliśmy sobie i to wszystko, co tutaj dodaję. W tym tekście ustawię sobie layout od 0 do nieskończoności i wyświetlimy sobie tutaj current user, albo dokładniej to pójdziemy do bazy danych i poszukamy zamówień, order, zrobione przez naszego użytkownika, created by current user, OK. I może policzymy po prostu liczbę zamówień zrobionych przez naszego użytkownika count. OK. Na dzień dobry powinno być pusto, albo dokładniej, albo 0. Zobaczymy, co nam się tu wyświetli. Możemy od razu zobaczyć. Nie mamy w ogóle zarejestrowanego użytkownika. Wyświetla nam się 0, bo nasz użytkownik, który jest ghostem, duchem, on jeszcze nic nie zamówił. Niżej w powtarzającej się grupie ustawimy ją sobie na środku, typu na przykład wiersz. OK. Zróbmy ją troszeczkę szerszą, więc może 600. I też na szybko, nie będę się tutaj skupiał, wyświetlamy sobie produkty, wyświetlamy wszystkie produkty z bazy danych, OK, damy sobie, to niech będą dokładnie 4 wiersze, dodamy custom state, będziemy zaznaczali, które produkty chcemy wybrać, więc selected products jest, to jest po prostu lista produktów, na dzień dobry jest pusta i dodamy sobie tutaj tekst, który nam powie, jak się nazywa dany produkt, typu name. I dodamy sobie jeszcze ikonkę, więc wrzucam ikonkę typu square, jest taki puste, OK. Ustawmy layout na nie wyświetlaj się i dodamy sobie jeszcze warunek tutaj, jeżeli nasze repeating group, w naszej grupie w selected product, już wybraliśmy sobie ten produkt, mamy tutaj, mamy tę naszą wybrane produkty i to jest pusta ikonka, więc jeżeli nie zawiera już wśród wybranych tego naszego produktu, to wtedy go sobie wyświetlimy. OK. I Ctrl D, duplikuję sobie tę naszą ikonkę i poszukamy tej ikonki takiej zaznaczonej, więc znowu square, square mamy zaznaczoną i tę zaznaczoną będziemy wyświetlali, kiedy już zawiera, kiedy już wybraliśmy sobie. OK. No i klikanie w te nasze ikonki. Jak klikniemy sobie w tę ikonkę, to robimy set state of an element. W tej naszej wybranej grupie, w repeating group w selected product, ustawiamy to, co już tam jest, żebyśmy nie zgubili innych pozostałych produktów, które wcześniej wybieraliśmy tak bardzo mozolnie. I to jest ikonka tutaj wybrana, więc od niej musimy odjąć ten element, który właśnie klikamy, bo chcemy właśnie usunąć coś. I w drugą stronę, więc skopiuję sobie całe to nasze workflow. Jak klikniemy w tą naszą drugą ikonkę, tą pustą, czyli zaznaczamy sobie coś, to wtedy robimy plusik, plus, bo będziemy coś sobie zaznaczali, dodawali plus, plus item, current sales product. Super. I co jeszcze potrzebujemy? Na dole przycisk, który zrobi nam create order. Create order. Jak w niego klikniemy, to zrobimy create a new thing i ustawimy sobie w nowy order, ustawimy w produktach to, co mamy Czyli set list w naszej repeating group w selected product. I na koniec możemy jeszcze zrobić set state of an element w naszej repeating group w selected products, ustawić pusto, żeby nasz użytkownik znowu mógł sobie coś wybierać. No powiedzmy, tak chcę sobie tutaj zrobić. Więc to, co ciekawe, nie jesteśmy w ogóle zarejestrowani, więc jeszcze wyświetlimy sobie taki tekst, żebyśmy wiedzieli. Ctrl D, duplikuję sobie to, zróbmy jako make first, next, więc pod rejestrowaniem się wyświetlimy current user email, abyśmy wiedzieli, czy mamy zarejestrowanego użytkownika, czy nie. Ja tutaj wyłączę jeszcze tryb debug, więc mamy sobie naszą aplikację. Możemy jeszcze ten create order ustawić przycisk na środku, żeby nie był tak najbardziej po lewej, więc bierzemy go tutaj. Jeszcze raz odświeżamy naszą aplikację i zróbmy testy teraz tego wszystkiego. Zatem klikamy kupuję AAA, klikam create order, zresetowało mi tutaj wybory i rejestrujemy sobie kogoś Jan @kowalski2.pl, damy sobie jakieś hasło, klikam register i zobaczcie, mamy Jan Kowalski 2.pl i on ma jedno zamówienie, więc super, to jest dokładnie to, jak miało to działać, czyli mamy nasze zamówienie, które przypisaliśmy, zobaczcie, naszemu Janowi. I to nasze zamówienie, jak tutaj zmienimy sobie primary field, więc zmienimy sobie primary field, jeszcze tutaj w naszym produkcie ustawimy, żeby to była nazwa, widzimy, że zamówiliśmy AAA. Zróbmy jeszcze jeden test. Teraz znowu, co możemy zrobić? Wylogować się, zamkniemy może całkowicie naszą przeglądarkę i spróbujemy jeszcze raz to wszystko zrobić, więc na początku usunę sobie naszego użytkownika albo wyloguję, jeszcze zróbmy przycisk wyloguj, żebyśmy się wylogowali, add workflow, log the user out, ok, więc sobie klikniemy w ten nasz przycisk i zrobimy jeszcze jeden test z zamykaniem przeglądarki. Wylogowaliśmy się, zobaczcie, jest pusto, nikogo nie mamy. Spróbujemy się teraz zamknąć. Ja sobie resetuję jeszcze raz tutaj cookiesy, wszystko Ctrl Shift R, to jest hard reset w Chromie i znowu zamawiam teraz AAA i BBB, robię create order, wyczyściło nam to wszystko. Zamykam teraz naszą przeglądarkę. Jeszcze raz ją sobie wyświetlam. Teraz zapisuję sobie janina@nowak.pl, dodaję jakieś hasło, klikam register i zobaczcie, mamy znowu jedno zamówienie. Mimo że zamknąłem przeglądarkę, mimo że ją później otworzyłem, wpisałem dopiero rejestrację i nie robiłem teraz zamówienia żadnego, a jak przejdziemy do naszej bazy danych, to zobaczymy, że nasza Janina, zobaczcie, ma dokładnie to, co kliknęliśmy wcześniej, czyli AA i BBB. I tym sposobem możemy właśnie zapisywać, zapamiętywać jakieś akcje, które robią nasi użytkownicy, kiedy jeszcze nie są zarejestrowani, a my potem po ich zarejestrowaniu chcemy tę akcję w jakiś sposób wykorzystać właśnie na przykład tutaj. Ktoś przychodzi do sklepu, robi sobie zamówienie, buduje sobie koszyk i zapomina o tym, wyłącza przeglądarkę, gaśnie mu ekran czy cokolwiek innego, ale my zapisaliśmy to sobie do bazy danych, robiąc taki na przykład create order order, tak jak tutaj zrobiliśmy ten create order i później on przychodzi na przykład na drugi dzień, dopiero się rejestruje, widzi, że w koszyku coś ma, możemy to wszystko sobie tutaj wyświetlać, nie czyścić, tylko brać z te selected, nie z custom state'a, tylko właśnie na przykład z takiego ordera i później on sobie klika na koniec register, kończy zamówienie, a my mamy zarejestrowanego użytkownika i wiemy, co on robił chwilę wcześniej. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie koniecznie, wyślij maila lub zostaw komentarz. Cześć!